Witam wszystkich w nowym Zagrajmy w Creeper World trzy Arc Eternal. Bez większego gadania wchodzimy. Gra jest tower defense'em, który polega na rozwalaniu creeperów. Oczywiście, no ja tego nie będę czytał, ja to już wszystko wiem. Jakby komuś się nudziło, to niech zatrzyma film i niech sobie przeczyta. Dla nieumiejących angielski Google tłumacz zawsze jest dostępny. Hmm. No. Trochę jest tego, tej paplaniny. No. Ten świat jest chroniony, jeszcze na niego nie mam dostępu, niestety. Chociażbym chciał, to nie. Muszę mieć klucz z tej planety. I ogólnie dowiemy się, o co chodzi w tej grze. Kolejna paplanina. <sighs> Ogólnie w tej grze chodzi o to, żeby rozwalić ten punkt i przejąć rzeczy w kontekście na przykład ten kluczyk i inne tego typu rzeczy. Ja będę używał oczywiście przyspieszenia, no bo na tych pierwszych mapach nie ma co się bawić jakoś strasznie. No i to jest niepotrzebna naprawdę zabawa. Nie tutaj. No i <laughs> zaraz będzie koniec pierwszej mapy. Tutaj niech się naładuje, tutaj jeszcze amunicja w multifierze. Ogólnie w grze chodzi o to, że tak jak mówiłem, już niszczenie tych punktów, amtów, czy jak to się zwie, i przejmowanie kluczy, żeby odblokować co dalsze dojście. Lub też co innego w misji jest akurat potrzebne. Yy, na tych pierwszych mapach to tam, nie wiem, dwudziestominutowe gdzieś tak rozgrywki będą. Początkowo mapy akurat dwie, trzy zmieszczą się w, od razu. W pierwszej już map, w pierwszym podejściu, w pierwszych mapkach. A później już nie będzie tak strzelankowo i jedna mapka potrafi trwać po godzinę, więc no, zabawa będzie. Ogólnie gra jest również fajna, więc zachęcam też innych do grania. Gra jest dostępna na platformie Steam. Dobra, zdobyliśmy relaye. To coś jak kolektor, tylko nie przejmuje tego terenu. Ale ma za to dłuż, dłuższy zasięg. Dużo dłuższy.
I nie, ten kolektor nie jest potrzebny. Mogę tak, tak samo relaya postawić, ale niech już będzie kolektor. Tutaj będę raszował, no bo nie ma co. A, historia. Zapomniałbym o tym. Dla ludzi, którzy to czytają. Chociaż wątpię, żeby ktokolwiek to czytał. Chociaż znajdzie się parę takich. No. To już trochę szybciej widzę zaszło. Czyli co? Pierwszy układ za nami. Jak widzicie, mamy trochę tych układów tutaj do roboty. W większości układów mamy dwie, trzy planety w tym sektorze. No. Okay. Jedziemy. Kolejną planetę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to będzie dwudziesto czy trzydziestominutowy odcinek. O, tu już jest trochę trudniej na przykład. To nie zmienia faktu, że i tak jest łatwo jeszcze. Od razu też mówię, że to nie, ja nie jestem jakimś super mistrzem tej grze, chociaż całą kampanię już zdążyłem przejść. Całkiem niedawno. Dobra. Tu już trzeba będzie działkę zacząć stawiać. To jest pierwsza mapa, która wymaga już takie obudowanie się, że tak to nazwę. Dostaliśmy reaktor. Reaktor produkuje więcej energii. To przewinąć. No, jak widzicie, tu mamy już na minusie energię. Mamy za jakieś osiem na sekundę braku tej energii. A to jest nasz przyrost, to jest nasz minus. No i niestety sieć jest przeciążona, przyspieszmy już. Hmm. Jako że jestem na plusie, jestem w stanie sobie trochę zrobić tego. Więc już na zapas zrobię sobie trzy takie. Dalej na plusie jestem? U. Zróbmy sobie takich. Tu jeszcze dwa. Tutaj jeszcze po dwa.
Ogólnie w tej grze można zrobić w każdej chwili pauzę. Więc tak na dobrą sprawę może, możecie dysponować na parę frontów naraz jednocześnie. Tylko że jak na razie ja odczułem taką naprawdę potrzebę robienia pauzy tylko w jednej mapie. Można powiedzieć, że w, w końcowej walce. <laughs> Na przedostatniej mapie. Tylko że mam dos-, do-, dostęp do siedmiu broni. Według mnie Nullifier nie jest bronią, dlatego nie uważam, że to jest broń. Chociaż, no dobra, osiem. Jest w zakładce Waypoint. Struktur mamy też osiem. Tytanów mamy trzy. Chociaż tu widzę tylko dwa, dwie, dwa miejsca, chociaż na sprawy są trzy. Orbital, y, no tych komandów możemy mieć trzy. I zrobić w dowolnym miejscu zrzut. No to też można przesunąć potem, jakby ktoś miał problemy. Dobra, może się przesuńmy trochę do przodu. Nie ma co przedłużać tutaj. Zrobi się trochę tych działek jeszcze. U, energia przestała wyrabiać. Dobra. Niech chwila minie. Tu zaczynam przesuwać działka już. Niestety, że będę czasami milkł. No ale to raczej nie będzie przeszkadzało. No, przy takich przeciwnikach to można straszować spokojnie. I pomyślę, że tutaj mój kolega miał problemy.
No wiem, że może mistrzem nie jestem, błęd, błędów robię masę, ale bez przesady. Aż tak źle nie jest. Dobra. I teraz chwilkę tylko poczekać, czy musimy. I już będzie koniec. Okej. Misja skończona. I jedziemy na następną. To już chyba, tak, to już ostatnia będzie w tym odcinku. Prawdopodobnie trochę dłuższy wyjdzie na, na pierwszy moment, ale... O nie, ty dziesięć minut mamy dopiero. A to jeszcze, jeszcze. No jeszcze ten układ przejdziemy do końca wtedy. Tutaj macie teksty. Właśnie tutaj mamy nową broń. Mortala. Coś na styl granatnika. Dosyć dobre na przykład na taką mapę. Można powiedzieć średni zasięg. Wbija się parę powłok w dół. Bo jakby ktoś nie zauważył, w tym, w tym miejscu mam pokazane wysokość danego terenu. A tu jest szósty, tu jest już ósmy, ale również możemy zobaczyć przeciwnik, na jaką wysokość sięga. Że jak zalewa, to na jaką wysokość pokazuje się. O. To działa tak, ma fizykę jak woda, więc się po prostu rozlewa tam, gdzie ma miejsce. No, startujmy. Już tu mortale będą najlepsze, ale jednak jed-, po jednym działku na tam można. Już przyspieszę. Ogólnie jakby ktoś nie zauważył, ten teren zielony hmm, powoduje to, że więcej energii jest produkowane. No, to jest dosyć pomocne. Jednakże nie zawsze jest możliwość zrobienia w takiej ilości tych kolektorów, no i nie jest to jakoś super. Szczególnie w mapach, gdzie mamy naprawdę mało miejsca. Dobra, tutaj sobie zraszuję już od razu. Nie ma co się ograniczać. Tu widzę, że mi energia przestaje wyrabiać. Przecież nic dziwnego, jak tyle działek na raz zaczynam próbować. Czy zacząłem budować.
dziesięć na minusie energii. Okej. To już budowało działka. Okej. Jeszcze na minusie energia. Okej. Wiem, że mogę po prostu poprzemieszczać trochę działek. No to stąd mogę zabrać najlepiej. To już nic nie przypłynie. Okej. No i zaraz będzie koniec. Jeszcze tylko ten klucz trzeba będzie zdobyć. Okej. Nie ma tak się pozbyć działek. Zdąży? Ja zdążyło. Dobra. Tyle z tej mapy. Ostatnia z tego systemu i ostatnia na dzisiaj.
O. A jeżeli chodzi o taką mapę, to jak mamy takiego większego, większe źródełko, to po rozwaleniu tego źródła wszystkie inne też padną. Więc opłaca się zraszować na takie źródełko. Chociaż na tej mapie ciężko będzie zraszować. Trzeba będzie się przebić przez te dwa, albo chociaż przez jedno. Nie, przez jedno tylko się przebić. Tu, tą drogą będzie się lało, więc można się przebić na szybko. Biorąc pod uwagę to, że mamy jeszcze kryształy, więc zaraz będziemy mieć spray. Jeszcze or. Okej. Okay. Oj, P. Na starcie pauzy zawsze. Tylko nie wyląduje. Trochę terytorium przejąć. Oczywiście te startowe mapy są takie dogodne, że bardziej tutorialowe one są. No ale jakoś się trzeba nauczyć to grać jednak. Dobra. Tutaj, tutaj sobie po dwa działka. Tak na spokojnie. Nie ma co szaleć, niech to się zrobi. cztery iks. Od razu będę wiem, że to będą potrzebne parę reaktorów. Już niech się zrobią. Mamy sple... Sp sprayera. No, czyli gościa, który spray, sprayem jakby bije. <laughs> Mogę nawet jednego zrobić, jednakże będę trzeba jeszcze tutaj zająć kopalnię. No to wymaga jednak. Okej. Tutaj już mogę zrobić tak. Tak, dosięga to? Dosięga, ale nie jestem w stanie tutaj tak zrobić. Ale jestem w stanie zrobić tak. Ale tu się parę działek przyda. Są tutaj mortal. On strzela tak jakby anty wodą, <laughs> można powiedzieć. Coś, co neutralizuje ten ciemno-niebieski szlam. Czy ciemno? Może ciemno jak to bardzo nie, ale na pewno ciemniejszy od tego. Tutaj. To jest A C na minusie, a to jest zwykłe. To jest A M T, niech będzie. <laughs> Dobra.
Ile tu będzie trzeba postawić, kurde. O. Nie, nie da rady. Yy, to działko trochę trzeba przesunąć. No niestety. I teraz tam znowu wstawić mogę. Ten notifier jakoś zasilić. I zaraz już będę miał dostęp do tego miejsca. No tutaj tam parę tego dorobić. Okej. Jeżeli postawicie w tych punktach, to dużo silniejsze staje się to działko jakby, które tutaj postawicie lub cokolwiek tam postawicie na tą sprawę. Jak to będzie relay, to będzie miał dłuższy zasięg, Cannon ma większy zasięg, szybciej strzela, Mortal większy zasięg, szybciej strzela, Sprayer podobnie. A to co będzie dalej, to już wam nie, nie będę spoilerował na razie. Ale ogólnie dużo, dużo daje to. Częściej się opłaca nie, nie robić głównego celu, a na przykład raszować takie jedno, słabe, zdobyć ten portal i wtedy móc raszować. Tak, tak przynajmniej mi się udało zrobić tę ostatnią mapę już. To przynajmniej byłem zmuszony. Znaczy się tego według mnie nie dało zrobić. Że co? Okej. Tak przy, przypadkiem, ale to też widzę odsłonięte zostało już. E, no to za, zaraz będzie koniec, tylko muszę złapać odpowiednią miejscówę. Tu, da radę? No, bez jaj, no. No. Już teraz powinno dać radę. Tak, da radę już. Okej. Okej. Okay. Czyli to by było tyle na dzisiejszy odcinek. W następnym odcinkach zrobimy sobie kolejne światy, bo już niestety mniej. Te pierwsze dwa światy to były takie tam instruktażowe. No to do miłego.